Witam, witam, drogie wagi. No i mamy marzec już za pasem, a więc kwiecień i co? Święta wielkanocne. Bardzo szybko to szybko poszło. Chcę Wam bardzo podziękować za to, że mnie oglądacie, subskrybujecie, za to, że piszecie do mnie komentarze, za Wasze głosy, za subskrypcję. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to proszę mnie zaprenumerować czy zasubskrybować i oczywiście polubić z paluszkiem do góry. No, jak chcecie dostawać moje powiadomienia, to przyciśnijcie po prostu zasubskrybuj, przyciśnijcie dzwonek, żeby się upewnić, tak jak dzwonek będzie przyciśnięty, to zawsze będziecie dostawać powiadomienia o nie. Bardzo długo mi schodzi i postanowiłam to robić na żywo. No, jestem też, praktycznie robię nową stronę internetową, bo tamtej już nie ma, nie wiem dlaczego to się tak stało, ale zlikwidowałam. I zmienię też imię kanału, ale to Wam powiem, dam po prostu Wam znać. Oczywiście zrobię wideo na ten temat. Wszelkiego rodzaju pytania proszę też kierować oczywiście na mój e-mail, który jest pod każdym moim wideo. W każdym bądź razie może teraz nie ma, ale za chwilę jak skończę, to naniosę. No i moje drogie wagi, waszym mottem jest growth, czyli rozwój, ok? Rozwój pod każdym względem. Koronuje Was dziewiątka pentakli, piękna karta, to jest karta praktycznie koziorożca. Reprezentuje nią koziorożec, tak samo jak i diabła. Diabła też reprezentuje <laughs> koziorożec, ale tu Was koronuje po prostu harmonia, zadowolenie, jesteście paniami czy też panem swojego własnego losu. Zadowolenie kijów.
Proszę, siódemka kijów. To znaczy, że wy albo ktoś z waszego otoczenia ma właśnie konflikt z otoczeniem. Tym bardziej, że tutaj jest właśnie diabeł. Diabeł to wszelkiego rodzaju toksyczne związki, nałogi, przyzwyczajenia i tutaj możecie mieć kogoś takiego, to niekoniecznie musicie, możecie, ale niekoniecznie, bo to może być ktoś z waszego bliskiego otoczenia, ok? Przy tym jest iluzja, czyli uważajcie, jeżeli wy działacie taką energią, to jest was po prostu oszukiwać w jakiś sposób, ponieważ jest tutaj księżyc, czyli to może być dla was taką iluzją, czyli może się dobrze maskować ta osoba, ok? Ale ta, która ci mówi, żebyście, moje drogie wagi, zwracali uwagę na swoje sny i swoją intuicję, bo ona ci będzie dużo podpowiadać. Także zwróćcie naprawdę na to uwagę. Później mamy szóstkę pentakli. No piękna karta. To jest karta spełnionych życzeń. A przy tym mało tego macie koło fortuny i magika i słońce. No marzec jest pięknym miesiącem dla was, moje drogie wagi, ponieważ jest tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć kart dużych arkan. To może potrwać nawet i do kilku ładnych miesięcy. Ale towarzyszy wam, tak jak powiedziałam, karta spełnionych życzeń, czyli jeżeli szukacie pracy, to jak najbardziej marzec jest wspaniałym miesiącem dla was. Jeżeli szukacie partnera, każdym względem, nie dość, że magik jest też, ale magik mówi, że macie wszystkie te narzędzia, dysponujecie nimi, aby wymanifestować to, czego pragniecie i chcecie, moje drogie wagi. Koło fortuny, szóstka pentakli.
Czyli tu z kolei w szóstce pentakli, mimo że to jest karta spełnionych życzeń, to jeżeli będziecie dzielić się swoimi dobrami, jakie zdobędziecie, materialnymi, to okay. Zmiana pracy, zmiana trybu życia, zmiany, wszelkiego rodzaju zmiany wyjdą Wam na lepsze. Dlatego, że macie słońce, macie magika, macie koło fortuny. Możecie zagrać nawet i w gry, czyli na przykład totolotka. Moi drodzy, jeżeli chcecie partnera, możecie go sobie w miesiącu marcu wymanifestować. Jeżeli chcecie, aby osoba toksyczna w waszym otoczeniu weszła na dobrą drogę, też możecie to wymanifestować. Jeżeli wy macie jakieś toksyczne przyzwyczajenia, to też się możecie ich wyzbyć. To jest wasz miesiąc marzec. Piękna karta, tym bardziej, że właśnie teraz Mars, Pluton, Jowisz, wszystkie te trzy planety koligują, mieszają się ze sobą. Także skupcie się na tych pozytywnych sytuacjach, tak żebyście mogli wymanifestować to, czego pragniecie i chcecie. Tym bardziej, że byk panna koziorożec to jest osoba też po 35 roku życia i wzwyż, która może wam po prostu pomóc. Zapamiętajcie jedno, że w życiu wszystko dzieje się nie bez powodu czy przyczyny. Czyli nic na siłę. W tej chwili marzec jest wspaniałym miesiącem dla Was, moje drogie wagi. Jeżeli potrzebujecie wsparcia, to byk, panna, koziorożec, osoba po 35 roku życia i wzwyż, albo to jest osoba, która ma też te znaki na swoim wykresie urodzeniowym. Możecie do niej śmiało pójść po poradę. Ok? No i tak jak powiedziałam, waszym mottem jest rozwój. Rozwój pod każdym względem. Duchowy, zawodowy, matrymonialny.
finansowy, you name it. Ok. Także moje wagi, wspaniałego marca Wam naprawdę życzę. No i oczywiście mamy, zmienił mi się jakoś głos, praca z energią numer 20. 20 może się coś wydarzyć, albo wejdziecie w bramę numer 20, albo się okaże, że drzwi, czy kogoś pójdziecie odwiedzić, będzie numer 20. Po prostu otworzycie książkę na 20 stronie i się okaże, że coś rezonuje z wami, albo o 20 godzinie coś się zdarzy, co będzie rezonować. Jednym słowem macie tutaj praca z energią. Życie bywa elektryzujące, ponieważ samą jego esencję stanowi energia. Twoje ciało to niezwykłe pole energetyczne, na które miłość wywiera korzystny wpływ. Twe dłonie i serce są gotowe, żeby przekazywać uzdrawiającą energię Twoim bliskim i klientom. Proszę, śliczne. I 23, czyli 20 i 23 to są dwa numery, które będą za wami chodzić albo się ukażą jako potwierdzenie, złe albo dobre. Staję się bardziej świadomy moich odczuć względem pieniędzy. To jest na miesiąc marzec. 20 i Wspaniałego Święta Kobiet, to bo mamy przecież marzec. No i widzimy się w kwietniu, słyszymy i wam dane. Do widzenia.